Rozdział 9. Morderstwo. O godzinie 9:30 Tomek i Sid musieli jak zwykle pójść spać. Zmówili pacierz i Sid wkrótce usnął. Tomek leżał z otwartymi oczyma i czekał niecierpliwie. Zdawało mu się już, że chyba pocznie świtać, gdy wtem zegar wybił 10:00. Okropność! Nie mógł się przewracać i rzucać na łóżku, mimo silnego podniecenia, bo bał się obudzić Sida. Leżał więc cicho, wpatrując się w mrok. Dokoła panowała niesamowita cisza. Dopiero po pewnym czasie poczęły się z niej wyłaniać stłumione, ledwie dosłyszalne odgłosy. Najpierw doszło do jego świadomości tykanie zegara. Stare belki poczęły trzeszczeć tajemniczo. Schody skrzypiały cicho. Widocznie po domu chodziły duchy. Z pokoju ciotki słychać było regularne, stłumione chrapanie. Potem rozpoczęło się denerwujące ćwierkanie świerszcza, nie wiadomo z której strony. Następnie upiorne kołatanie kornika w ścianie. Tuż nad jego głową. Przejęło go dreszczem. Oznaczało ono, że czyjeś dni są policzone. Dalekie wycie psa przerwało nocną ciszę. Odpowiedziało mu drugie, słabsze, jeszcze dalsze. Tomek był w śmiertelnym strachu. Wreszcie poczęło mu się wydawać, że czas się skończył i rozpoczęła się wieczność mimo woli, chociaż opierał się temu, zapadł w półsen. Zegar wybił 11:00, a Tomek już tego nie słyszał. Wtem w bezładne jeszcze widzenie senne chłopca wtargnęło, mieszając się z niemi sentymentalne miauczenie kota. Trzask otworzonego okna w sąsiedztwie spłoszył sen, a gniewny głos przeklęte kocisko i brzęk pustej butelki rozbitej o tylną ścianę szopy zbudził go zupełnie. W ciągu minuty był już ubrany. Wyskoczył oknem, przelazł na czworakach po dachu, miałknąwszy raz czy dwa, ale bardzo ostrożnie, skoczył na dach drwalki, a stamtąd na ziemię. Stał tam Huckleberry Finn ze swoim zdechłym kotem. Chłopcy ruszyli w drogę i zniknęli w ciemności. Pół godziny potem deptali bujną trawą cmentarza. Był to cmentarz jak wszystkie inne stare cmentarze w zachodniej Ameryce. Leżał na wzgórzu oddalony od miasta o milę angielską. Był otoczony zmurszałymi sztachetami, powyginanymi na przemian na zewnątrz i wewnątrz, ale nie stojącymi nigdzie równo. Trawa i zielsko porastały bujnie cały cmentarz. Stare groby były zapadłe. Pomników nie było wcale widać, tylko półokrągłe, zbutwiałe, robaczywe deski chwiały się nad grobami, jakby szukając oparcia, a nie znajdując go. Kiedyś wypisano na nich słowa poświęcone pamięci, ale przeważnie nic więcej nie można było na nich wyczytać, nawet przy świetle dziennym. Wiatr jęknął z cicha w gałęziach drzew, a Tomek pomyślał ze strachem, że to dusze zmarłych, skarżące się, że im przeszkadzają. Mówili niewiele i tylko szeptem, bo czas, miejsce i panująca dookoła uroczysta cisza napawały ich lękiem. Odszukali świeżo usypaną mogiłę i wsunęli się między trzy wielkie wiązy, które stały obok siebie w odległości zaledwie kilku stóp od grobu.
Czekali, nie mówiąc nic, a czas wydawał im się wiekiem. Krzyk oddalonego puszczyka był jedynym głosem, który zmącił ciszę śmierci. Myśli Tomka stawały się coraz bardziej posępne. Musiał za wszelką cenę wszcząć jakąś rozmowę. Szepnął więc cichutko. Huck, czy sądzisz, że umarli gniewają się na nas, że tu jesteśmy? Huck odpowiedział również szeptem. I jakbym to chciał wiedzieć, strasznie tu jakoś uroczyście, prawda? Tak, okropnie. Dłuższa przerwa, w czasie której chłopcy rozważali tę rzecz w duchu, każdy dla siebie. Potem znowu szept Tomka. Powiedz mi, Huck, czy myślisz, że Hoss Williams słyszy, jak my mówimy? Oczywiście, a przynajmniej jego dusza. Tomek po pauzie. Żałuję, że nie powiedziałem pan Williams, ale nie miałem nic złego na myśli. Każdy go nazywa tylko Hoss. Mówiąc o zmarłych, nie można być nigdy dość ostrożnym, Tomku. Rozmowa znowu się urwała. Nagle Tomek chwycił towarzysza za ramię i szepnął. Cyt! Co to, Tomku? I obaj przylgnęli do siebie, a serca im biły. Cyt! Znowu, nie słyszysz? Nie. Tam. Słyszysz teraz? O Boże, Tomku, idą. Idą z pewnością. Co mamy robić? Nie wiem. Jak myślisz, zobaczą nas? Och, Tomku, oni widzą w ciemności jak koty. Po co tu przychodziłem? Nie bój się, nie sądzę, żeby nam chcieli coś zrobić. Przecież my nie robimy nic złego. Zresztą siedzimy cichutko, może nas wcale nie zauważą. Tak, Tomku, siedźmy cichutko. Boże, drżę cały. Słyszysz? Chłopcy pochylili do siebie głowy i ledwie śmieli oddychać. Jakieś stłumione głosy dolatywały z drugiej strony cmentarza. Patrz, widzisz? Szepnął Tomek. Co to? To ognie diabelskie, Tomku, to okropne. Kilka niewyraźnych postaci zamajaczyło w ciemności. Staroświecka latarnia rzucała na cmentarz niezliczone plamki światła. Huck szepnął z przerażeniem. To diabły, na pewno aż trzy, o Boże! Tomku, jesteśmy zgubieni. Czy możesz się modlić? Spróbuję, ale czego się boisz? Przecież nie przychodzą po nas. Aniele stróżu mój. Cst! Huck, co to takiego? To ludzie. Jeden przynajmniej jest człowiekiem, poznaje głos starego Muffa Pottera. Co mówisz, naprawdę? Przysięgnę, że tak, tylko nie ruszać się i ani pisnąć. Za głupi jest, żeby nas spostrzec. Oczywiście pijany, jak zwykle stary Pius. Cicho, cicho, ani słowa. Stanęli. Szukają czegoś. Nie mogą znaleźć. Znowu idą, idą, bliżej, dalej, bliżej, jeszcze bliżej. Już są zupełnie blisko. Huck. Ja znam głos drugiego, to To Indianin Joe! Tak, rzeczywiście, to ten przeklęty mieszaniec. Wolałbym diabła zobaczyć niż jego. Czego oni właściwie chcą? Szepty ustały zupełnie, gdyż trójka doszła do grobu i zatrzymała się w odległości zaledwie kilku stóp od kryjówki chłopców. To tu, powiedział trzeci głos. Właściciel jego podniósł w górę latarnię, która oświetliła twarz doktora Robinsona. Potter i Indianin Joe nieśli mary, a na nich sznur i kilka łopat. Złożyli to wszystko na ziemi i zabrali się do rozkopywania grobu. Doktor położył latarnię u wezgłowia grobu i usiadł tyłem do wiązów. Był tak blisko chłopców, że mogli go dosięgnąć ręką. Prędzej, prędzej, powiedział cicho. Lada chwila może się ukazać księżyc. Odpowiedział mu jakiś niewyraźny pomruk. Dwaj ludzie kopali dalej. Przez pewien czas nie było nic słychać, tylko skrzyp łopat i monotonny szelest wyrzucanej ziemi i żwiru. Wreszcie trumna uderzona łopatą wydała głuchy, drewniany odgłos. Po chwili wydobyto ją na wierzch. Dwaj ludzie odważyli łopatami wieko, wyciągnęli trupa i cisnęli go bez ceremonii na ziemię. Księżyc wyszedł spoza chmur i oświetlił przeraźliwą twarz zmarłego. Ustawili teraz nosze, włożyli na nie zwłoki, nakryli je płachtą i przywiązali sznurami. Potter wyciągnął duży, składany nóż i uciął kawałek zwisającego sznura. No, rzeźniku, rzekł. Ścierwo na wierzchu. Teraz wyciągaj no jeszcze piątkę, bo inaczej wszystko to tu zostanie. Dobrze powiedział, wtrącił Indianin. Jak to? Co to znaczy? Przecież żądaliście zapłaty z góry i dałem wam ją. O tak, i zrobiłeś coś więcej jeszcze, odparł Indianin, podchodząc do doktora, który wstał z miejsca. Przed 5 laty pewnego wieczora wypędziłeś mnie jak psa z kuchni swego ojca, gdym prosił o coś do zjedzenia. Powiedziałeś, że po co innego przyszedłem, a kiedy przysięgłem, że się kiedyś z tobą porachuję, choćby za 100 lat, ojciec twój kazał mnie zamknąć jako włóczęgę. Nie darmo płynie we mnie krew indyjska. Teraz mam cię, teraz mi zapłacisz. Mówiąc to, wygrażał mu się pięścią pod samym nosem. Nagle doktor zamachnął się i jednym uderzeniem powalił łotra na ziemię. Potter wypuścił nóż z ręki i krzyknął. Co? Bijesz mego towarzysza? Ja ci tu zaraz pokażę! I rzucił się na doktora. Zwarli się z sobą zażarcie z całych sił, zmagając się, ugniatali trawę i ryli obcasami ziemię. Tymczasem Indianin zerwał się na nogi, chwycił nóż Pottera i skradając się kocimi ruchami, zachodząc ze wszystkich stron, wypatrywał odpowiedniej chwili. Naraz doktorowi udało się gwałtownym pchnięciem uwolnić od napastnika. Chwycił ciężkie wieko trumny Williamsa i tak silnie rąbnął niem Pottera, że powalił go na ziemię. Z tej chwili skorzystał mieszaniec i wbił młodzieńcowi nóż w piersi po samą rękojeść. Doktor zachwiał się i runął na Pottera, opryskując go krwią. I w tej chwili chmury przesłoniły okropne widowisko.
Śmiertelnie przerażeni chłopcy co sił w nogach pomknęli w mrok. Gdy po chwili księżyc wypłynął znowu, Indianin stał nad dwoma leżącymi bez ruchu ciałami, przyglądając się im. Doktor poruszał zbladłymi wargami, nie wydając jednak głosu. Westchnął głęboko dwa razy i skonał. Indianin mruknął. Rachunek wyrównany, psie przeklęty. Potem obrabował zwłoki, wcisnął złowieszczy nóż w otwartą prawą dłoń Pottera i usiadł na rozwalonej trumnie. Po kilku minutach Potter począł się ruszać i jęczeć. Ręka jego zacisnęła się mimowoli dookoła noża. Podniósł go do góry, spojrzał nań i wypuścił z przerażeniem. Wstał, spychając z siebie ciało zabitego. Przez chwilę nie mógł oderwać od niego oczu. Następnie począł wodzić dookoła błędnym wzrokiem. Spotkał się z oczyma Joe'ego. Boże, co to znaczy, Joe? Zapytał. To bardzo niemiła sprawa, odparł Joe obojętnym tonem. Dlaczegoś to właściwie zrobił? Ja tego nie zrobiłem. Nigdy. Głupie gadanie. To ci się na nic nie przyda. Potter zatrząsł się i zbladł. Myślałem, że już wytrzeźwiał, że też musiałem tyle chlać dzisiaj wieczór. Jeszcze teraz mam to w głowie. Więcej niż kiedyś się tu wybierali. Jestem tak otumaniony, niczego sobie nie mogę przypomnieć. Powiedz mi, Joe, ale uczciwie, czy ja to naprawdę zrobiłem? Jak Bóg na niebie, ja tego nie chciałem, na zbawienie duszy. Nie chciałem tego. Joe, powiedz, jak to było? Och, to okropne i taki młody, z przyszłością. Po prostu biliście się ze sobą. On cię trzasnął wiekiem trumny i zwaliłeś się jak długi. Potem podniosłeś się jeszcze trochę chwiejąc i zataczając porwałeś nóż i wpakowałeś mu go w pierś. Właśnie gdy spadał na ciebie drugi cios. I tak leżałeś tu w tem miejscu martwy jak kłoda aż do tej chwili. Ach, ja nie wiedziałem, co robię. Niech skonam natychmiast, jeżeli wiedziałem. Tak, tak wszystkiemu winna ta przeklęta wódka, złość, w jaką wpadłem. Nigdy w życiu jeszcze nie użyłem noża w bójce. Biłem się nieraz, ale nigdy na noże. Wszyscy to potwierdzą. Joe, nie zdradź mnie, Joe. Przyrzeknij mi, że mnie nie zdradzisz. Zacny chłop z ciebie. Zawsze cię lubiłem, zawsze brałem twoją stronę, pamiętasz? Prawda, nie powiesz nikomu? Joe! I nieszczęśliwy człowiek rzucił się na kolana przed mordercą, na którym błagania jego nie robiły żadnego wrażenia, i złożył przed nim ręce jak do modlitwy. No, Muff Potter, byłeś zawsze wobec mnie porządnym człowiekiem, więc cię nie opuszczę. Inaczej chyba uczciwy człowiek powiedzieć nie może. Ach, Joe, jesteś aniołem, będę cię za to błogosławił przez całe życie. I Potter zalał się łzami.
No dość tego, nie czas teraz na mazgajstwo, trzeba się stąd wynosić. Ty idź tędy, a ja pójdę tamtędy, a uważaj, żeby śladów za sobą nie zostawić. Potter oddalił się lekkim biegiem, który wnet przeszedł w galop. Mieszaniec spoglądał za nim, mrucząc pod nosem. Uderzenie mocno go, jak widać, zamroczyło, a i rum jeszcze z głowy nie wyszumiał, więc chyba nie przypomni sobie jak prędko o nożu, a potem, gdy już będzie daleko, będzie się bał wracać w to miejsce sam, by go poszukać. Nędzny tchórz. W kilka sekund potem tylko księżyc spoglądał na ciało zamordowanego, na nakryte płachtą zwłoki, na trumnę bez wieka i otwarty grób. Zapanowała znowu głęboka cisza.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie.pl.